Chcesz zadbać o odporność swojego dziecka? Zadbaj o jego sen. Sen to jedna z najważniejszych rzeczy, które wpływają na zdrowie i odporność maluchów. Podczas snu organizm regeneruje się, wzmacnia układ odpornościowy i nabiera sił do radzenia sobie z drobnoustrojami. Jestem specjalistą medycyny chińskiej i podam Ci kilka wskazówek, jak poprawić jakość snu Twojego dziecka. Bardzo ważne są rutyny, ustal stałe godziny zasypiania i budzenia się. Dzieci bardzo potrzebują regularności. Spokojna atmosfera, zamiast ekranu, zamiast telewizji, zrób dziecku spokojny masaż, koniecznie wyłącz wszystkie urządzenia, porozmawiajcie, poczytaj mu bajkę. Trzecia rzecz to optymalne warunki w sypialni. Zadbaj o temperaturę w pokoju. Oczywiście zadbaj o to, żeby było jak najmniej kurzu i było jak najczyściej. Dzięki wietrzeniu pomożesz dziecku lepiej spać. Kiedy dzieci lepiej śpią, ich organizm jest silniejszy i lepiej radzą sobie z wyzwaniami dnia codziennego. Ta mała zmiana robi naprawdę wielką różnicę. Przygotowałam dla Ciebie więcej takich rad, więc zapraszam Cię na mój webinar. Wystarczy, że wpiszesz w komentarzu dziecko, a wyślę Ci link do zapisu. Sprawdź wiadomość prywatną.